Witajcie widzowie, jesteśmy właśnie z Mirkiem w Wąchocku, przyjechaliśmy sobie. Chłopaki mają przyjechać za jakieś pół godziny, e, więc zapowiada się fajna sesyjka. Park jest praktycznie pusty, e, jeździ tutaj tylko dwóch małolacików na hulajnogach, także jest git.
Scooter kidy.
E, no, ma, małe skuterkidy, ale no, no tak, no nieważne.
Ja jestem duży.
Ja sobie zakładam ochronki i zaczynamy coś jeździć. Myślę, że powinno być spoko. E, mamy dzisiaj wtorek i pogoda jest naprawdę fajna. Co prawda ma później padać, podobno, więc mam nadzieję, że zdążymy sobie fajnie pośmigać. Pokażę wam lifehacka B M X-owego. Jak macie porwane spodnie gdziekolwiek i wam przeszkadzają w jeździe, to bierzecie sobie taśmę, najlepiej w sumie izolację, jak macie czarne spodnie, żeby nie było widać, wiecie, bo moda na rowerze też jest ważna. I po prostu obwijacie sobie dookoła. <laughs> I teraz jest ten lifehack rozwalony, bo nie mam więcej taśmy.
Masz jeszcze tą niebieską w samochodzie.
A, jeszcze miałem niebieską.
Ale w samochodzie.
O nie, on jest w samochodzie. No dobra, tak czy inaczej. Jak macie taśmę, to jesteście uratowani. Jak nie macie taśmy, to jest lipa.
To tak średnio.
Próbuję tak. jeden osiem z bęku do full caba. I jeśli odwinę i będę miał prędkość, to zrobię tu takie dwa siedem. Znaczy nie, takiego stola do dwa siedem.
No, okej.
O ty!
Hm.
Mnie powaliło mi się, w sumie pięć cztery chciałem zakręcić. Kurwa! Ty, zostało mi koło.
Ej, no to było bliskie.
Nie, dobra, tak szczerze, ta linia by była super, ale czuję, że nawet jak zrobię tego full caba, to nie podjadę już tu.
Za wolno.
No, to zrobię samego full caba, żeby nie było, że nie umiem, nie?
<laughs> Dobra.
<laughs> I jeszcze half cab na górę wybił.
No to teraz by ci wyszło.
Eee, mm, no nie. Dobra, to nie o to chodziło, ale jest.
Jak nie?
Powiedzmy zrobiłem, powiedzmy.
Dobra.
Cyk, piękny traczek.
Pierwszy.
To ja, jak jeszcze klipy?
Britu.
O, dobra.
Już bomby teraz.
Co? Co jest gość? Pięknie, to są właśnie dobre hulajnogowe sztuczki, a nie jakieś tam tail whipy przez pięć lat. Damn!
Z pierwszy.
Nie no, wszystko, wszystko z pierwszej siada.
Dzisiaj wszystko z pierwszej siedzi.
Bardzo fajnie się nagrywa z Mirkiem, bo widać, że chłopak progresuje na tej hulajnodze. Swoją drogą też nagrywa na YouTubach, więc wbijajcie do niego na kanał, link w opisie będzie. A teraz ten klip.
Yo! To są hulajnogi, które lubię. Co?
Znowu z pierwszej.
<laughs> Naprawdę, wszystko z pierwszej siada, co jest gość? Yo!
Zresztą tego whipa to tak? Patrz, tego whipa to tak i potem tę resztę tak.
Nie no dobra, jeżeli mam być szczery, to serio, ja takie, takie triki hulajnogowe naprawdę lubię. Dawaj. Aj.
Ten coping mnie denerwuje.
Przyzwyczaić się musisz chyba, nie?
No, bo chyba że zrobię w jeden osiem, jak wolisz.
<laughs> To jak ty wolisz? Mi się i tak podoba.
Mogę w jeden osiem.
Dobra, dawaj. Co? Co?
To było z trzeciej.
Jako, jako że Mirek y, robi takie fajne triki na hulajnodze, ja postanowiłem, że też chcę jakiś klip nagrać na hulajnodze i spróbuję zrobić dwa whipy z bęku. Nie. Aj.
Prawie.
No nie.
<laughs>
Patrz, jaka tam jest chmura. Zaraz będzie padać.
Wow. Dobra.
O, teraz. Nie, dobra, nie. <laughs> Ale zrobiłem, jako tako, ale jest. Siema, będę się dzisiaj uczył nowego, w zasadzie starego triku. No, no handera. Filip jest moim y, trenerem.
Trener Filip. Haj.
Teraz nogi zbliżasz, a
Ale latał tak, jak kierownica była jako tak.
w ogóle za szybko, za szybko robisz ten ruch. Spróbuj nie puścić rąk, tylko zrobić to wszystko trzy razy wolniej.
I...
Żebyś, <laughs> bo wiesz, masz czasu dużo, a szybko robisz resztę.
Hm.
Backflip. Tak, tak nie można.
Dodawaj z backflipem od razu.
To jeździłem i nikogo nie było i chciałem... Taki młody tutaj był jakiś, nie wiem, no taki dzieciak. Chciałem bardzo, żeby mi nagrał ten, y, jedną rzecz, bo nie miał mi kto nagrać i potrzebowałem to. I tak, normalnie jak ekran jest w telefonie taki jak dłoń, to nie było mnie w ogóle. No.
Bo on tak nagrywał.
<laughs> Normalnie.
Jak nagrywacie, to patrzcie tu. Nie tam.
No.
Chyba że macie wyczucie, to wtedy patrzcie, ale to większość osób nagrywa tak. Nie, o. Albo, albo tak.
<laughs>
Dobra, jeszcze raz. Ten no-hander. Przyznaję się, ta sztuczka.
Będzie ci się chciało to potem ciąć?
Będzie mi się chciało. Ta sztuczka jest dla mnie... Nie wiem, nie lubię jej. Znaczy, kiedyś ją robiłem ładnie na hopach i w ogóle, a teraz... Coś poszło nie tak.
Dobry.
Ekran zgasł.
Nie.
No.
Blastera zrobię.
Wow.
Okej, zrobię to jeszcze dwa razy, zobaczymy. Czy zapamiętałem po raz. Nie. To było, to było bardzo złe.
Wiesz, co ci może pomóc teraz? Co? Trzymanie rąk dłużej, bo ty puszczasz, wracasz i się prostujesz.
<laughs> Straszne to jest.
Wywal ręce dalej, to będziesz wtedy, wiesz, miał.
Mam takie wrażenie, że ten rower w ogóle nie wchodzi tam, gdzie powinien być. I on jest taki, że ja niby puszczam te ręce, ale rower lata swoim życiem.
To zejdź głową bliżej obok koła.
Żyje po prostu. Dobra. Jeszcze raz.
Oj. Wydawało mi się, że ty to umiesz.
Nie. Ty! Chłop zrobił barspina.
Tutaj to biegamy.
Dawaj tego nowego trika.
Tutaj?
Tak. Pa- patrzcie teraz, widzowie. Filip też się nauczył nowego bangera. Jo! Jaki narciarz to jest. O! Ej, to słońce tak świeci.
O tej porze dnia ciężko się tam jeździ, bo nic nie widać.
Yo! Tak się to robi. Teraz truję, teraz truję. Yo! Jaki sztos!
No nie.
<laughs> Ale cię, ale cię zmiotało.
Na korbę to lądowałem.
Ej, ale tak szczerze, ta trójeczka była ideolo.
Na, na korbę ją złapałem i nie mogłem przez to kręcić do tyłu.
<laughs>
Ale...
<laughs> To było piękne. To jest najlepszy klip, jaki dzisiaj nagraliśmy. <laughs> To był tak blisko wszystko było.
O krok od tragedii.
No.
Nie, ja tobie ufam i wiem, że ty byś mnie nie przejechał.
Ja tobie też ufam.
Było blisko, ale pięknie.
Jestem Tomek Grunt, mieszkam w Wąchocku, jestem na moim skateparku i pokażę wam <laughs> nową sztuczkę, double bar spin.
Siema, jestem Filip, pokażę wam, jak zrobić flarę. Na flacie, na flacie. Ta, taka szybka będzie, że tego kamera nawet nie złapie. Nie złapała chyba tego kamera też.
Nie, za szybko to zrobiłeś.
No.
Ale no widać, widać.
Widać.
Pięknie. Bardzo dobra robota.
Od copingu trzeba.
Watch out, watch out, watch out.
Było dobrze, patrzcie, co ja wam wziąłem od Mirka, żeby mu pokazać, jak się jeździ.
Dawaj.
Sam nie umiem, ale jeżdżę.
pięć cztery.
Wiesz, cztery? Okej.
Uhu. <laughs> Upadek Tomka po raz drugi.
Masz, jestem, jestem C J.
Każą mi robić jakieś sztuczki na hulajnogach.
Nie warto.
Ja się do tego nie nadaję.
Masz, masz.
Dokładnie, tu jest odpowiedni sprzęt.
No i teraz jest dobrze.
Dobra, robię turn downa w obie strony. Yy, to najpierw opo.
Ale yy, te parkowe czy dirtowe?
Nie, na dir.
Dawid goni swoją
<laughs>
na osiemnaście?
Jakby się nie wywalił przy
Uhu!
Wow.
Po ośmiu latach użytkowania rama zaczęła w końcu pękać.
I widzowie się dowiedzą, ile ty masz lat.
Ja?
No dowiedzą się, ile masz lat.
Oni wiedzą chyba.
Wiedzą?
No.
Nie każdy.
Nie każdy widz.
Du- dużo. Dużo mam.
Dużo.
Prawie tyle co Tomek.
Prawie tyle, co ja mam.
<laughs> Nawet dwa razy więcej. Jeszcze trochę.
Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect.